Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym moim filmiku poświęconym pasji do książek. W tym odcinku chciałabym przedstawić Państwu moją naprawdę ulubioną autorkę Lucindę Riley i książkę pod tytułem Dziewczyna na klifie. Chciałabym też zaznaczyć, że wszystkie jej powieści mam na półce. Nie to, żebym się chwaliła, bo to nie o to się rozchodzi, ale po prostu musiałam je mieć, <laughs> musiałam je kupić, żeby właśnie móc do nich wracać, bo wracam bardzo często. Bardzo mi się podobają właśnie te jej powieści. I szczerze mówiąc, to nie ma książki tej autorki, której bym nie poleciła. Czyli wszystkie, wszystkie książki polecam. I tutaj zapraszam czytelniczki właśnie, żeby przeczytały sobie właśnie książki Lucindy Riley. Jeśli chodzi o Dziewczynę na klifie, no to powiem tak, to, że polecam, to jedno, a druga sprawa jest taka, że jak Państwo wiedzą, nie opowiadam książek, po prostu mogę Państwa troszeczkę naprowadzić, ale nie zdradzam szczegółów, tak, i po prostu chciałabym przede wszystkim, żeby to były takie polecajki, polecajki, bo po prostu warto, naprawdę warto sięgnąć po te powieści. Dlaczego? Dlatego, że są naprawdę wzruszające. Proszę mi wierzyć, są naprawdę wzruszające, są tak romantyczne, z taką nutką erotyzmu, jest tak przepięknie ukazana właśnie taka historia miłosna, takie relacje damsko-męskie. Oczywiście Lucinda Riley e, pisze w sposób taki naprawdę piękny. Jest to troszeczkę inny, wyższy poziom niż Magdalena Witkiewicz czy Barbara Wysoczańska. Po prostu e, są tak piękne e, sformułowania, tak e, bogaty język, bogaty literacko, że naprawdę warto po nie sięgnąć. E, niestety Lucinda Riley już nie żyje, zmarła bodajże dwa lata temu, ale taka ciekawostka, ponieważ napisała jeszcze serię Siedmiu Sióstr i jest to osiem odrębnych tomów. Ósma część już powstała po śmierci autorki.
I swoje takie dziedzictwo literackie przelała na syna swojego, przekazała, scedowała na syna i syn dokończył właśnie ostatnią powieść tej autorki. I powiem e, tak, będę jeszcze oma- omawiała te, te powieści, ale zrobił to w sposób mistrzowski e, i po prostu nawet czytelnik czy czytelniczka nie zorientuje się, kiedy pisał on, a kiedy pisała jego mama. To też jest sztuka. To też jest sztuka. Jeśli chodzi o Dziewczynę na klifie, jest to przepiękna, romantyczna, wzruszająca, poruszająca powieść. Bardzo się na niej wzruszyłam. Ci, którzy <laughs> śledzą moje filmiki, to już wiedzą, co chciałabym powiedzieć, ale zostawię to dla siebie. I po prostu o co tutaj chodzi? Generalnie, generalnie chodzi o to, że jest tutaj ukazana naprawdę przepiękna, taka tragiczna wręcz mm, historia, tragiczna przeszłość. I tak jak czasami mi się wydaje, że jest na przykład, nie wiem, może nie tyle, że jakaś klątwa na jakimś rodzie, ale każda kobieta z rodu ma jakąś rolę do wykonania, tak? I na przykład czasami jest tak, że pojawia się takie błędne koło, tak? Czyli na przykład, nie wiem, prababcia robiła to w taki sposób, obojętnie o jaką sprawę chodzi, tak? Babcia też ten błąd powielała, mama powielała, ale już któreś pokolenie z kolei, tam na przykład wnuczka, już nie chce powtarzać tych błędów przeszłości i po prostu ma taką rolę do wykonania, żeby to wszystko odwrócić, tak? Odwrócić, zamknąć za sobą przeszłość. Po prostu czasami tak, czasami tak jest, że e, czy to mężczyźni, czy kobiety właśnie mają jakieś role do wykonania, aż w pewnym momencie przychodzi takie, taka chwila opamiętania, że jak to, no przecież tak robił na przykład mój dziadek, czy tam pradziadek i wszyscy po kolei, więc dlaczego ja mam w ten sposób robić w podobny, skoro mogę w inny i mogę tę historię po prostu zmienić. Wiadomo, przeszłości się nie zmieni, ale przyszłość już tak. A że żyjemy w teraźniejszości i mamy wpływ na przyszłość, no to tutaj mamy pole do popisu i po prostu to od nas samych zależy, czy właśnie będziemy tkwić w takim błędnym kole, czy ta historia będzie miała zupełnie inny bieg. E, oczywiście e, naprawdę, proszę mi wierzyć, bardzo wzruszająca, bardzo wzruszająca powieść, poruszająca takie e, tematy typowo kobiece, e, typowo kobiece, ale ukazane w sposób taki naprawdę e, subtelny, nawet bym powiedziała, że wyjątkowy. E, wyjątkowy, ponieważ tutaj naprawdę e, autorka e, po prostu pięknie pisze. Proszę mi wierzyć, że pisze przepięknie. E, to nie jest książka typu trzysta sześćdziesiąt pięć dni, chociaż ja e, trzystu sześćdziesięciu pięciu dni nie nazwałabym książką, e, ale to jest naprawdę wyższy poziom, wyższy poziom i uważam, że jeśli są um, osoby takie ambitniejsze, które lubią naprawdę taką literaturę ambitniejszą, taką motywującą, taką pobudzającą, no to taka ta powieść jest jak najbardziej dla takich czytelniczek. Także z tymi refleksjami zostawiam Państwa. Oczywiście do przeczytania, zachęcam i oczywiście swoim zwyczajem dziękuję bardzo serdecznie za lajki, za komentarze, za subskrypcje, za wszelkie interakcje z Państwem. I oczywiście proszę o więcej, proszę o więcej. Oczywiście dziękuję za uwagę, za poświęcony czas. I teraz myślę, że nadszedł właśnie czas, nadeszła odpowiednia pora, aby przedstawić właśnie to, co miałam w swoim zamiarze na samym początku, czyli powieści Lucindy Riley. Dlaczego, dlaczego właśnie te powieści, dlaczego właśnie ta autorka? Myślę, że jest po prostu godna polecenia i uważam, że jest to ambitna literatura. Ambitna, przede wszystkim też taka dająca do myślenia, a jeśli chodzi o serię Siedmiu Sióstr, no to troszeczkę jeszcze trzeba skorzystać z innych źródeł niż sama książka. To już taka moja podpowiedź jest. Także dziękuję serdecznie za uwagę i oczywiście do następnego razu.